Cześć moi drodzy, czy pamiętacie ten słodki pyszczek? Tą naszą popielicę, która nie mogła zasnąć i bardzo dużo zwierząt musiało przyjść i jej pomagać, żeby zasnęła? W końcu się udało. Ale przyszła wiosna i wiecie co? Nasza popielica nie może się obudzić. I jej przyjaciele teraz próbują ją obudzić na bardzo wiele różnych sposobów. Już Wam pokazuję środek. Ilustracje są dość oczywiście podobne, treść tak samo, jeżeli chodzi o, o długość oczywiście. Zobaczcie, tutaj jest, widzicie kilka pomysłów na to, jak obudzić naszy, naszą śpiącą bohaterkę. Ale nic z tego. Nikomu się nie udało. Powiem Wam, że efekt jest taki, że ona się obudziła, ale nie powiem Wam jak. Powiem, zdradziła już wszystko. Historia małej popielicy, która nie chciała się obudzić. Bardzo serdecznie Wam polecam. Bawcie się dobrze. Może dzięki tej książce znajdziecie sposób, jak wyciągnąć rano z łóżka Wasze dzieci. Bawcie się dobrze. Pa, pa!